Chińskie czujniki ciśnienia w oponach. Jak to się sprawuje po roku od założenia? No generalnie całkiem dobrze. Ten jeden, który teraz pokazuje dwa sześć, to się tak trochę przycina, że niezależnie od ciśnienia on tak reaguje z pewnym opóźnieniem. Być może tam się dostał jakiś brud, mógłbym go przedmuchać kompresorem, jeszcze tego nie sprawdzałem. Pozostałe działają dobrze. Z tym, że kiedyś tam przy odkręcaniu, sprawdzaniu ciśnienia, to się rozkalibrowało to, że po prostu teraz e, ciśnienia są dobre, ale nie w e, takiej kolejności, jak tutaj jest na obrazku, że się zamie-, że się jakby zamieniły miejscami. Co do bateryjki, w okresie letnim w pełni e, się ładuje na tym solarnym ładowaniu. W okresie zimowym dosłownie raz musiałem ją doładować, kilka godzin w domu i znowu działała długie miesiące. Więc naprawdę fajny zestaw, zważywszy, że na promocji to to kosztowało około dziewiętnaście złotych za komplet. Czajcie? Wyświetlacz z akumulatorem, z ładowaniem solarnym, z czterema bezprzewodowymi czujnikami. To w sumie ma jeszcze takie bajery, że to się samo uruchamia od wstrząsu, czyli po prostu wystarczy otworzyć drzwi, to już takie mikrowstrząsy wykrywa, wtedy się zaświeca, a po czasie sobie gaśnie. No, technologia rodem z NASA, z Chin za dziewiętnaście złotych. Pozdro.